Dzień dobry, cześć, witajcie. Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Witajcie u mnie. Fajne, nie? <laughs> Patrzcie, co tu mam. Tutaj przyjechał do mnie mój ziomek z Warszawy do Gdańska. Dzisiaj się zabawimy, co?
<laughs> No pewnie.
<laughs> Ale dobra, ale zanim się zabawimy i tam sobie zasiądziemy do stołu, to taki temat. Był taki film, tutaj słuchajcie, w rogu wam puszczę linka. Dzisiaj zrobimy tak naprawdę praktyczną i w pełni w całościowo zrobimy, nie? Będziesz nagrywał, mam trzecią rękę, także spokojnie możemy sobie to wykonać.
No dobrze.
Wymiany układu centralnej elektryki, czyli tak zwanego bordnetza w Octavii, tutaj stoi, przed FL-owej. Tak wygląda ten bordnetz w tym filmiku, do którego link Wam wrzuciłem. Tam to było VCDS dla początkujących, czyli informacje o tym, jak to się mniej więcej wymienia. A dzisiaj, moi mili, zrobimy wymianę tego bordnetza w sposób no, praktyczny, nie?
No tak.
Wymienimy go, zakodujemy, pokażemy, jak to w aucie zrobić. Będę miał dwie wolne ręce, także zobaczycie, jak to tam fizycznie się go wymienia, ten element. Przenosimy się więc do auta i wymieniamy, łącznie z kodowaniem. Teraz przeniesiemy się do kompa, zobaczymy, co jest w tej chwili w aucie, a potem będziemy to kodować na tego nowego, 30-bajtowego. Nie bitowego, moi mili, tylko bajtowego. 30 bajtów. Co ty masz tam w aucie? Nie wiem, 17, 23.
Nie wiem, nie zaglądałem.
Nie, już też nie pamiętam, co on ma tam w aucie.
Nie zaglądałem, ale straszna bieda.
Na pewno jest straszna bieda i tą biedę wymienimy na najwyższy możliwy sterownik dla Octavii. 3C8 937 049 bodajże E. To już z głowy mówię, bo to już są takie numery.
Tak, 0, 4, 9.
Weź się wyostrz. Takie 049E. No to co? Zróbmy to. Dobra, moi mili, najpierw rozkręcimy deskę i potem się podłączymy kompem, ale najpierw szybciutko deskę. Czyli tak, włącznik raz jest. Żadnego akumulatora nie odpinamy. Odpinanie akumulatora to tam <clears throat> dla amatorów. Kto wie, jak się posługiwać sprzętem, to nie musi. Raz. Dwa. To jest wersja, co to jest wersja Elegance z 2006, nie?
Szósty.
I 5 śrubek, klasycznie. No to już pokazywałem na filmach. To myślę, że polecimy potem razy 4, także jedziemy.
Patrzcie, spineczka nam wypadła. To mała przerwa była. Tutaj była. Strasznie luźne. To jest. Tutaj coś jeszcze słyszałem, nam wypadło. A nie, to to. Dobra, moi mili, to co? Rozepnę tutaj jeszcze, żeby nam wygodnie się robiło. Guzik będzie widać pewnie. Bez lampki, ale wyjmę złącze OBD. Coś tam widzisz? No dobra, ja to robię już po ciemku.
Słabo widać. Słabo widać.
No to nic, ale mamy to. Teraz co? Zdejmujemy ten styropianik. Jest. Tu masz powyrywane.
Mysza ugryzła.
Całe zakurzone. Dobrze. I to jeszcze nam jedna śrubka zostaje, to już tam nie nagrasz tutaj. Jak zdejmiecie, to ją znajdziecie. Klasycznie już nie jeden raz taki samochód rozbierałem. Śrubka do zdjęcia nawiewu na nogi kierowcy. Zaraz lampkę damy, jak będziemy tam robić.
No.
O, tu też masz coś powyszarpywane, zobacz.
Nie wiem, nie rozbierałem. Nie znam się.
No, to nigdy nie było rozbierane, jakie to zakurzone, brudne. Dobra. To sobie potem złożymy. No i tyle wystarczy, moi mili, żeby dostać się do bordneca, który znajduje się tutaj. Widać go?
Słabo.
Słabo widać. No to zaraz to będziemy oświetlać. Teraz przenieśmy się do kompa i sczytamy kodowanie, które jest w tym bordnecu. Guzik dodaje nagrywanie tu po ciemku.
Latarka musi.
<clears throat> Musi być latarka. Zaraz zapalimy latarę, ale najpierw do kompa. Zobaczymy, jakie jest kodowanie, jaki to jest w ogóle bordnec tutaj. Stary. Słaby, nie? Co chcemy uzyskać tutaj w tym aucie? Przede wszystkim, moi mili, doświetlanie zakrętów. Dobra. Bierzemy się. Zajrzyjmy, moi mili, do tego auta. Co tutaj się w ogóle dzieje? Czerwono pewnie będzie? O, nie najgorzej. To nas interesuje. Centralna elektryka, moduł numer 09.
3C0 937 049E. Jedyny błąd to jest light switch, no bo mamy wypięty akurat włącznik świateł. 049E. No to jest taki trochę niższy. Zobaczmy, jakie ma kodowanie. No i widzicie, kodowanie jest takie. Momencik. Tu Wam przesunąłem, żeby było widać po całości. Także zobaczcie, do bajtu 20, od 0 do 20, czyli łącznie jest 21 bajtów. I teraz tak, powiem Wam taki tip. Te 21 bajtów zgadza się z 21 bajtami, które są w tym wyższym sterowniku, który będziemy wsadzać. Więc tak naprawdę wycwańmy się i zróbmy tak. Kopiuj. Tutaj nie widać w okienku, ale dobra. Kopiujemy to. Zapisujemy tą wartość, kochani, do pliku sobie tekstowego. Tutaj nowy dokument tekstowy zróbmy. Zapisujemy sobie to tutaj Ctrl V. Zapisz. I tą wartością zaprogramujemy, zakodujemy pierwsze 21 bajtów nowego sterownika. I tak naprawdę to nam załatwi sporo tutaj klepania tego. Oprócz tego, że my i tak wrócimy tutaj do pewnych ustawień, które tu ja dla Pawła zrobię specyficzne. To te wszystkie rzeczy, które tutaj są, to one już tutaj nam się przyklejając to kodowanie, to one nam się tutaj już ustawią, nie? Takie rzeczy, takie i tak dalej. To będziemy wszystko tutaj zmieniać, ale dla łatwości, bo nie wiemy skąd ten, tak naprawdę nie wiem skąd ten nowy sterownik jest, z jakiegoś innego auta. Być może tutaj będzie, raczej na pewno będzie coś innego. Pokażę Wam, porównamy sobie, ale kopiujemy to, co jest i wkleimy to w pierwsze 21 bajtów. Pokażę Wam, jak to zrobić. Teraz przenieśmy się z powrotem do auta i teraz go wymienimy, słuchajcie, fizycznie. Tu postaramy się to nagrać jakoś ze światełkiem, żeby to ładnie wyglądało, bo sporo pytań było w tamtym filmie, w którym to robiłem, to było tylko, że tak powiem, logiczne kodowanie, jak to wygląda, a tutaj to fizycznie teraz ten sterownik za chwilę zmienimy, nie? Dobra, to wymieńmy go. Oj, kochani. Mam tu dwie ręce, widać je? Słuchajcie, to jest ten sterownik. Jak my go wyciągamy? Tutaj ma taką plastikową łapkę, gdzie trzeba odchylić cały ten element. Widzicie? Całe to się rusza. To odginamy i ściągamy go w dół.
Zszedł zatrzasku, z drugiej strony jest też taki plastikowy element. Też go odginamy w bok. O, już mi zatrzasnął, kurde, to mnie. Jeszcze raz. Tutaj cyk. I ten. Załóżmy tędy. Cyk. O. Ale syf. Tutaj jest taki, zobaczcie, zatrzask i tutaj jest dokładnie ten sam zatrzask, nie? No, mamy ten bordnetz na wierzchu. Obracamy go do góry nogami. W tą lub w tą, zależy jak tam macie wiązki obkręcone. No i tak to wygląda. No trochę strasznie, ale to nic, nie martwcie się. Wyciągamy te wszystkie wtyczki. Te wszystkie wtyczki, które tutaj są, ich jest tam raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 wtyczek. Nie bójcie się ich. One pasują tylko w swoje gniazda. Nie ma możliwości, żeby się pomylić, żeby tą wtyczkę wsadzić w inne miejsce. Także jedziemy. Niektóre są wyciągane tak. Do góry. To chyba nigdy nie było wyciągane, co? Czekajcie, zobaczę, czy to jest ten... A, to jest ten z blokadą, dobra. Widzicie te czerwone przesuwki? Tu czerwona i tu czerwona. Je trzeba odblokować. I tą też. Tam jest zu auf po niemiecku. Na każdym. Tą w tą, tą w tą. I teraz jeszcze raz. Raz. Ten ma z boku na przykład. Dwa. Ta ma tutaj. Trzy. Ten ma tutaj. Cztery główne. To są główne zasilania. Patrzcie te grubasy. To są tutaj, to jest chyba 4, 8 mm kwadrat. To są główne zasilania. Tutaj też. I teraz te małe. Tu mamy napisane auf. Tu mamy napisane zu, czyli auf. Otwórz w tamtą stronę. No i jedziemy te małe. Raz. Ta ma z boku na przykład. Dwa. Ta ma od przodu. Trzy. I kolejny rządek. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. I po temacie. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to tutaj daj Paweł. No musimy niestety, ale te przekaźniki stąd wyjąć i przełożyć, słuchajcie, dokładnie w tej samej konfiguracji, które są tutaj. Czasami kupicie bordneca, który ma Widać je? Tu będzie wygodniej. Który ma bezpieczniki, który ma przekaźniki obsadzone. Także trzeba dołożyć do takiej konfiguracji, jaka jest na starym bordnecu. Czyli jak ten ma mniej lub więcej, to dokładacie lub wyjmujecie te, których nie ma, lub dokładacie te, które są. To ten tutaj jest pusty, więc jedziemy. Ciepłe są te przekaźniki, bo one pracują. Czyli ten był tam, to ten tu. Raz. Ten. No tutaj są opisy, mogę wam powiedzieć. To jest klakson. Tutaj. Jo. Ten, który wyjęliśmy, to był klema numer 30, czyli zasilanie tam przed zapłonem. Ten to jest jakieś tam grzanie tylnej szyby może. To jest short Heizung. To są to są wycieraczki. Te dwa. Są dwa takie same, dwie 404. Te dwie 404 tutaj. No i te tutaj dwa zewnętrzne to jest tak, to jest zasilanie po zapłonie, zasilanie przed zapłonem i przed zapłonem i po zapłonie odłączane podczas rozruchu. No i te dwa niestety, ale one mają blokady i ich tak łatwo się nie wyciąga. Zazwyczaj łamią się te łapki, bo są z gównianego plastiku. Raz, dwa. O, wylaz. Dwie 460, nie? Tu są takie łapki. Widać je? Czy ciemno?
Ręką.
O. To są przekaźniki bardzo wysokoprądowe. Do chyba 100 amper, jak pamiętam. Też potrafią się zepsuć. No i co? Mieliśmy taki. Mamy taki. To śmietnik. Do widzenia. No dobra, z powrotem. No i teraz tak jak wyciągaliśmy, moi mili, to wkładacie. I patrzcie, ten mi tu nie pasuje. Nie martwcie się, że nie wiecie, gdzie były. Czy tam możecie porobić zdjęcia jak zwykle. Ten tu nie pasuje. Ten tu nie pasuje. Tu nie pasuje. Tu nie pasuje. Może tu zapasuje? Oj, nie widzę.
Nie. Tu pasuje. Następny. Ten gdzie był na przykład? Tu. Tu był. Następny. Te trzy główne. Te cztery główne z przodu i je na końcu, nie? Te malutkie to są z przodu, ten też z przodu. Te takie szersze są z tyłu. Tu nie, tu pasuje. Ten do przodu. To jest OBD. Ten był tutaj. Tak, tu jednego nie mamy dużego. To był pewnie ten. Ten tu nie pasuje, patrzcie, wpycham go, prawie pasuje, ale nie pasuje. Czyli zakładamy, że on był gdzieś tutaj. Tu jeszcze jeden musi być. Metodą prób i błędów wszystkie traficie. Ten tu. Tu z przodu były jeszcze tak. Ten. Ten. Tu był. Tu był. Z przodu były trzy. Cztery z tyłu, trzy z przodu. No i te od czoła. Te główne, nie? Te z grubymi przewodami są na zewnątrz zawsze. Czyli ten będzie pewnie tutaj. Klik. Te dwa są w środku, bo tutaj zawsze są cztery. Tu czasami może być jeden więcej, zależnie od konfiguracji auta. Albo nie. Klik. Klik. I teraz co? Przesuwkę na C. Jeżeli macie dobrze wkliknięte wszystkie wtyczki, to ta przesuwka blokująca na C, czyli zamknij, zamknie Wam się bez żadnego problemu. Tutaj na przykład tej czerwonej, która była tam, zobaczcie. Dlatego tam się trochę zamieszałem. Tu jest ta czerwona. Tutaj w tym bordnecu tej czerwonej w ogóle nie ma. Są takie, w których nawet tego nie ma. To jest blokada, żeby one się nie wypięły, ale one mają swoje zatrzaski, one się w życiu nie wypną. Tutaj nie ma żadnego ruchu mechanicznego, także spoko. Dobra, i co robimy dalej z tym bordnecem? Obracamy go do jego pozycji. Tam wsadzamy w takie łapki. Jego tył sam. I co? Po temacie. W tej chwili samochód już jest działający, aczkolwiek mogą nie działać pewne funkcjonalności. No resztę już musimy zająć się na komputerze. Składamy to tak jak było tutaj. Sprawdzamy, czy są wszystkie wsówki. Tutaj masz, tutaj, tutaj masz, tutaj
Też jest.
też jest u góry. To jest.
I to jest. Wszystkie są. Dobra, skręcamy to do kupy i widzimy się z powrotem przy komputerze. Dobrze. Wymieniliśmy to. Wymieniliśmy bordneca. Skręciliśmy to wszystko. Wracamy do kodowania, moi mili. Wchodzimy w centralną elektrykę. I już nie mamy tutaj, jak mniemam, 3C0, tylko mamy 3C8. To jest bordnec passatowy, najwyższy. O, ile błędów tutaj mamy. Kasujmy je od razu w ciemno. Czy coś nam tutaj wróci? Ciekawy jestem. Brak komunikacji, brak komunikacji. Aha, bo ten bordnec miał, zobaczcie, miał zakodowany czujnik deszczu zmierzchu. Ale teraz tak, przejdźmy do tego, co mówiłem wcześniej. Tutaj coś mamy, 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 mamy. Ten bordnec jest zakodowany, ja tam... Być może to jest ten, co się nim bawiłem na stole, nie wiem. Zobaczcie, to było w tym starym. Ctrl C, Ctrl V. No ale teraz spójrzcie, czegoś nam brakuje, tak? Ta długość, która jest tutaj, jest 30-bajtowa. Tą, którą wpisaliśmy, jest 21-bajtowa. No brakuje nam około 9 bajtów. Weźmy sobie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O, zgubiłem się. Tak zrobimy. Tam mieliśmy 21, tu mamy 39, tak? Każdy bajt ma dwa pola, bo to jest szesnastkowo, czyli end control. O, a tu się nie da tak z kontrolem ani z shiftem? O, z shiftem. Pierwszy bajt, znaczy 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, 9, 9. Tak, 21 do 39. Ctrl C, Ctrl V. I mamy pierwsze 21 bajtów z bordneca starego, ostatnie 9 z bordneca tego nowego. Widzicie, to się zgadza do tej wartości, tutaj się kompletnie nic nie zgadza z tym nowym. I tak będziemy go kodować na nowe wartości, no ale dla takiego świętego spokoju wpiszmy w te pierwsze 21 bajtów nasze wartości, które mieliśmy w starym. Do it. Wycieraczka automatyczna się włączyła. Coding, coding. Spójrzcie. Kasujemy. Co tu jest? Wycieraczka włączona.
Kodów błędów brak, czyli wyrzuciliśmy to, co tam było zakodowane, czyli czujnik zmierzchu, czujnik deszczu. No i teraz możemy pobawić się w kodowanie pod konkretne auto, dla konkretnego człowieka, pod konkretne potrzeby. <clears throat> Światła dzienne chcesz takie, żeby były, tak?
Tak.
Czyli tryb Ameryki Północnej. Czyli światła dzienne w postaci takiej, że poręcznym nam gasną. Dobrze, czujnik deszczu, światła nie ma, coming home'u nie ma, leaving home'u nie ma, tego nie ma, tego nie ma. Jedziemy dalej. To już, słuchajcie, na tym moim filmie było dokładnie opisane, co chcecie, co potrzebujecie, czego nie chcecie, czego nie potrzebujecie i tak dalej. Tylna wycieraczka aktywna w trybie ciągłym, w ciągłym trybie pracy wycieraczek przedniej szyby. No tak, jeżeli przednie nam wejdą w pełen automat lub włączymy w pełen automat, no to tylna też tam będzie co jakiś czas się ruszać. Jedziemy. Tylna wycieraczka w trybie przerywanym. Nie, tego nie chcemy. Funkcja komfort. Tutaj nic nie ma w tym aucie więcej. To zostawiamy. To włączamy. Jak spryskamy tylną szybę, to sobie zawsze włączcie. To Wam jeszcze wytrze tego gluta, co cieknie potem po myciu szyby. Ksenonów nie ma. Ogrzewań nie ma. Spryskiwaczy reflektorów nie ma. Oczyszczania reflektorów nie ma. Kierunki jako postojowe nie. To takie gadżety też nie. To tak, to nam robi to literkę C z tyłu na światłach. Ma być. To nam robi drugą literkę C, też powinno być 17. Włączmy 17, żeby było równomiernie rozświetlona literka C z tyłu. Światła postojowe przyciemniane. Tylne światło postojowe nie. To też nas nie interesuje. Boczne światła kierunkowskazów poprzez przednie światła postojowe nie. No można się z tym pobawić, słuchajcie, pobawcie się i zobaczycie, jak to fajnie tam można sobie powłączać pewne rzeczy. Tylne światło postojowe jako boczne światła kierunków, to wam będą mrugać pozycje tylne, pozycje przednie z kierunkami i takie tam. To włączamy bezapelacyjnie. To jest funkcjonalność backupowa, że jak się spali przednie mijania lewe, to się zapali przedni halogen lewy. Dla bezpieczeństwa i oświetlenia tego kawałka drogi. Teraz tak, co tutaj? Przez światła. Światła do jazdy dziennej włączone przez światła przeciwmgielne. Do tego dążymy.
Aktywne diagnozy zimne. Hamulce postojowe, tralala, tutaj nie. Przyciemnianie świateł do jazdy dziennej. To ustawiamy, słuchajcie, 50%. Czyli tam ustawiliśmy, że światła dzienne są włączone w trybie amerykańskim, raz. Potem, że światła dzienne realizowane są poprzez halogeny 2. A w tym miejscu ustawiamy jasność świateł dziennych, czyli realizowanych przez halogeny na 50%. Żeby nie paliły się pełną jasnością, tylko na 50%. Wystarczy. Teraz tutaj światło halogenowe wariant pierwszy nie dotykamy, bo to nie do tego dotyczy. Aha. Który bajt to jest 21? 22. Tutaj raczej nic nas nie interesuje. To nas interesuje. Spójrzcie na to. Aktywny algorytm sterowania światłem kierowanym, czyli tak zwane doświetlanie zakrętów. To jest moje tłumaczenie, także u Was będzie to <laughs> inaczej się pewnie nazywało. I realizujemy je poprzez światła przeciwmgielne. Tak, to sobie tutaj zostawiamy. Przyciemnienie klap na lamp na klapie bagażnika. To jak tutaj kupicie sobie od Passata tego bordneca, to w tym bajcie tutaj będziecie mieli jakąś wartość. I jeżeli wasz VCDS nie obsługuje tego bajtu, tutaj będzie nieopisane, a tu będzie jakaś wartość, no to będziecie mieli non-stop błąd żarówek i komunikat, że jest błąd żarówek tylnych pozycyjnych na klapie bagażnika. Przyjrzyjcie się temu. Passat ma tutaj włączoną pewną wartość. Octavia tego nie posiada i czasami niektóre VCDS-y, szczególnie chińskie klony, mają ten bajt 24 nieopisany. To Wam tutaj sprzedaję tipa, nie powinienem, ale dobrze. Miejcie. Bajt 24 dla Octavii zawsze 0. Tu wyzerować proszę ten bajt na 2 zera. Jakby była jakaś wartość, zerujecie. Bo będziecie mieli non-stop błąd. Dochodziłem do tego przez chyba parę miesięcy, zanim to kiedyś tam parę lat temu skumałem. Dobra, to nic więcej już dalej dla Octavii nie będzie. Ciach, koduj. Światła dzienne się nam włączyły? A, widziałeś?
Działają.
Widziałeś?
No widzę.
Fachowa ręka. Fachowa ręka. Kody błędów? No brak, no wujka Krzynola nie ma kodu błędów.
Samochód porządny.
Teraz co ty masz tu za błąd? Steering wheel. Podejrzewam, że masz E221 błąd.
Czyli?
E22. To jest ten pstryczek elektryczek do częstotliwości pracy wycieraczek.
No.
Jest, nie, to jest to.
Tak, ale jeszcze jest klapa jedna.
A no to jest inna sprawa. Jest wytarty, nie? I przy przełączaniu potrafi złapać błędy. To tam jest mały pikuś. W każdej praktycznie Octavii to się zdarza. Drzwi kierowcy.
Co masz tutaj? A, grzane lusterko zepsute. Matę grzewczą do wymiany lub lustro całe do wymiany. Ok. Gateway Installation List ma być czarno. A co mamy zapłon? O, dobra.
Ma zapłonić.
Tak. Czy ty masz dobry akumulator? No to jakby błędy jakieś pojawiły. Teraz będę mówił głośniej, słuchajcie, bo nam silnik chodzi. Jeszcze raz kasujemy te wszystkie błędy. Tak ma wyglądać, słuchajcie, auto, które wyjeżdża ode mnie z warsztatu. Tak ma wyglądać. No i teraz tak, na zerze dzienne. Po ręcznym dzienne gasną. Włączamy mijania. Widzisz halogen?
Działa, działa, działa.
Tak. Doświetlanie zakrętów działa. No to jest jedyną rzecz, którą możemy zrobić akurat w tym aucie, ponieważ ono nie posiada czujnika deszczu i zmierzchu. Nie posiada RLS-a. Bez RLS-a dużej ilości funkcjonalności tutaj nie wykorzystamy. I tyle. Dziękuję, pozdrawiam, żegnam. Cześć moi mili. <laughs>